Garażowa taka.
Witamy po krótkiej przerwie. Słuchajcie, jest z nami Paweł. Paweł z CrossFit Avanport. E, tak naprawdę Paweł z Adrianem stworzyli tutaj coś zupełnie niesamowitego, bo to nie jest tylko miejsce dla triatlonistów, to jest miejsce, gdzie każdy może dać sobie bardzo porządny wycisk. No i teraz moje pytanie. Pawle, co wy tutaj tak naprawdę stworzyliście? Czy mógłbyś kilka słów o tym nam opowiedzieć?
O, przede wszystkim CrossFit Avanport. Jest to trening pro, prozdrowotny crossfit. A triatloniści zawsze gdzieś szukali tego treningu uzupełniającego, siłowego. No i znaleźliśmy im takie miejsce. No, dzięki Alicji Buczkowskiej, która, że tak powiem, udostępniła nam Adriana. Super się z Adrianem współpracuje, dogadaliśmy się od razu bez problemu. No i jest to takie miejsce, gdzie można, gdzie oni mogą uzupełnić ten trening w czasie zimy, a my możemy tutaj wszystkim zaoferować crossfit, który obecnie w mojej ocenie jest sportem wszechstronnym dla każdego. Nie trzeba jakichś nie wiadomo sprzętu, my wszystko tutaj gwarantujemy, trzeba tylko przyjść, mieć chęć do pracy i to wystarczy.
Okej. Okay. O ile Adrian już się pochwalił, to macie taką fajną opcję, że macie współdzielone karnety, czyli ktoś może przyjść i może kupić tak naprawdę jakby wejściówkę i zarówno na crossfit, i do was do triathlonu. Tak to działa?
Tak, e, takie zresztą od razu były myśli, żeby jakoś to połączyć, nie tylko, że e, crossfitter może robić trening dla siebie, a triatlonista tylko będzie siedział w tym swoim rogu, tylko nie, połączyliśmy, połączyliśmy siły i każdy, kto chce oprócz, oprócz tutaj jazdy na rowerze, może jeszcze przyjść, zrobić dodatkowy trening wzmacniający, siłowy. E, no i myślę, że to jest z pożytkiem i ja, ja z chęcią chodzę do Adriana pojeździć, także myślę, że działa to w obie strony i, i, i będzie to fajną opcją, na, szczególnie na ten sezon zimowy dla triatlonistów, żeby rozwinąć się i uzupełnić ten trening.
Świetnie. Słuchajcie, czyli mamy w jednym miejscu tak naprawdę gdzieś, gdzie triatloniści mogą sobie jeździć na rowerach, na trenażerach, które są bardzo zaawansowane, podpinają tam swój rower i ćwiczą całą trasę, która realnie gdzieś tam została stworzona, ma te wzniesienia i, i spadki, o których mówiliśmy. Może też sobie dać porządny wycisk u Pawła tutaj na crossficie, e, czyli tak naprawdę dość kompleksowo w jednym miejscu się, e, mówiąc kolokwialnie, ogarnąć. Zostaje mu tak naprawdę tylko wyjść i pobiegać, ale tutaj pogoda już nie gra roli, no i basen zawsze i tak mamy kryty, czyli tak naprawdę kompleksowe rozwiązanie. Słuchajcie, no mamy nadzieję, że odwiedzicie to miejsce i spróbujecie i sprawdzicie sami. My gorąco zapraszamy jako O S First, bo wszystkim triatlonistom powinna przyświecać ta sama idea. Be first, always first, O S first.